Tych lóż. Podobnie ze sklepieniem też robiliśmy badania na sklepieniu, czy zachowały się polichromie. I tutaj może jeszcze wrócę do tej historii, bo tak już skoro mówię o polichromie, wszystkie jakby prace badawcze i projektowe są poprzedzane komendą historyczną. Sięgamy do źródeł i w źródłach była mowa o, w źródłach pisanych była mowa o tym, że były dekoracje malarskie tutaj w teatrze. W związku z tym liczyliśmy na to, że tutaj na tym łuku scenicznym coś odnajdziemy. Podobno był obraz Apolla, więc no, patrona sztuki. I prawdopodobnie był on na sklepieniu. Niestety okazało się, że w czasie wojny był tak skutecznie zrobiony remont. Poza tym tutaj też bomba trafiła, więc nie znaleźliśmy nic, żadnych śladów dekoracji malarskich, mimo że bardzo chcieliśmy znaleźć, bo to by była dodatkowa wartość, ale okazało się, że niestety nic się nie zachowało, skutecznie remonty wszystko zniszczyły. Natomiast na lożach było wiele warstw farby i jakby idąc, zdejmując poszczególne nawarstwienia, dochodzimy do kolorystyki tak zwanej pierwotnej, która potem jest właśnie wykorzystywana przy projektowaniu teatru, więc tutaj doszliśmy do kolorystyki takiej bardzo typowej dla okresu powstania tego teatru, bo taki, no można powiedzieć, krem, kość słoniowa z elementami.